Dziś na kanale o domu inteligentny domowy monitoring bez kabli. Minęły już czasy, kiedy chęć zainstalowania monitoringu w domu wiązała się z kuciem ścian albo z koniecznością przygotowania jakiejś instalacji już na etapie budowy domu. Ja na przykład tego nie zrobiłem. Budując dom, wiedziałem, że będę chciał mieć monitoring, ale nie chciałem ciągnąć kabli, wyprowadzać przyłączy i tak dalej, bo byłoby to po prostu upierdliwe. A z takim zestawem jak prezentowany tutaj T P-Link Tapo C czterysta dwadzieścia S dwa nie potrzebujemy żadnego kabla, żeby korzystać z domowego, inteligentnego monitoringu. No dobra, potrzebujemy kabla, w sumie nawet dwóch. Potrzebujemy kabla do zasilania i do podłączenia ethernetowego dla tego oto hubu. To jest hub Tapo, który musimy podłączyć, żeby skonfigurować te dwie kamery. Troszeczkę szkoda, że nie ma on wbudowanego Wi-Fi, ale możemy go podłączyć bezpośrednio do routera i w ten sposób konfigurujemy te kamery. Same kamery są już w całości bezprzewodowe. One mają miejsce na akumulator. Tu mamy akumulator sześć tysięcy siedemset miliamperogodzin, który według producenta wystarcza na sto osiemdziesiąt dni. No, ja nie testowałem tych kamer aż tak długo, ale w czasie dwóch tygodni zjechało mniej niż dziesięć procent naładowania, więc jestem skłonny w te sto osiemdziesiąt dni uwierzyć. Wkładamy akumulator do środka, zakręcamy dekielek i mamy kamerę gotową do działania, ona od razu się włącza. Mamy tutaj też taki uchwyt, który możemy przymocować gdzieś do ściany albo postawić wolno stojąco w dowolnym miejscu, przymocować do elewacji. Nie musimy się też przejmować, że później trzeba będzie odkręcać całą kamerę, bo ten uchwyt jest rozkładany, więc ta część może pozostać przywiercona do ściany, a ta część może odejść razem z kamerą. Ona się bardzo dobrze trzyma, nie ma tutaj żadnego ryzyka, że ta kamera nam odpadnie. Nie musimy się też przejmować kwestią taką jak ładowanie, bo o ile możemy oczywiście podłączyć je złączem U S B do zasilania na stałe, tak korzystając z kamer na zewnątrz byłoby to no, dość niebezpieczne i trochę bez sensu, bo mimo tego, że te kamery spełniają normę I P sześćdziesiąt pięć, no to one muszą być zabezpieczone taką tutaj gumową uszczelką. Ale ta gumowa uszczelka znacząco ułatwia nam ładowanie, bo żeby naładować akumulator w tej kamerze, możemy albo odciągnąć tą gumową uszczelkę i wetknąć kabel, albo ponownie wyjąć akumulator, naładować go i włożyć. I mamy spokój na kolejne sto osiemdziesiąt dni według deklaracji producenta. Szkoda tylko, że ten akumulator ma złącze mikro U S B, a nie U S B C, ale zauważcie, że akumulator jest zupełnie osobną częścią zestawu i podejrzewam, że w przyszłości będzie można kupić sam akumulator wyposażony w złącze U S B C i w razie potrzeby po prostu wymienić bez konieczności wymiany całego zestawu kamer. Powiedziałem już co nieco o tym, jaka jest zasada bezprzewodowego działania tych kamer, ale pomówmy jeszcze, co znajdziemy w tym pudełku, bo opakowanie jest dość bogate, więc mamy tutaj dwie kamery, dwa akumulatory, mamy też ładowarkę U S B do tych akumulatorów, mamy oczywiście hub, mamy zasilacz do tego huba, mamy też przewód Ethernet, żeby podłączyć go do routera lub złącza LAN i mamy też kołki montażowe, przy pomocy których możemy zamontować kamerę na elewacji. Także dostajemy w zasadzie Wszystko w zestawie. Jedyne, czego w zestawie nie ma, to karta microSD, którą możemy włożyć tutaj do tego hubu, żeby trzymać zapis monitoringu. Nie jest to jednak konieczne, bo jeżeli zasubskrybujemy abonament Tapo Care, to możemy przechowywać nasz zapis monitoringu w chmurze, a przy okazji też dostajemy dostęp do kilku dodatkowych funkcji opartych o sztuczną inteligencję, które dodatkowo zwiększają możliwości korzystania z tych kamer, ale co jest fajne, nie jest to obowiązkowe i te kamery same w sobie potrafią naprawdę dużo. Pierwsza konfiguracja jest banalnie prosta. Podłączamy hub do prądu i do gniazda Ethernet. On się pojawia od razu w aplikacji Tapo i tam konfigurujemy już dalej kamery. Potem możemy już sobie dowolnie skonfigurować na przykład strefy, w których kamera będzie reagowała na ruch. Tak jak u mnie na przykład kamera jest w takim miejscu, że jeżeli nie zmieniłbym strefy, to kamera wysyłałaby mi powiadomienie za każdym razem, kiedy przez ulicę przejedzie samochód albo przebiegnie kot. A ustawiłem sobie strefę taką, żeby łapała mi tylko tuż przed domem i w ten sposób reaguje tylko wtedy, kiedy ktoś faktycznie do tego domu podejdzie. Dużo tu mówiłem o bezprzewodowości i konfiguracji, ale pomówmy o tym, jaką jakość dają te kamery, a jest ona całkiem spora, bo te kamery nagrywają w rozdzielczości czternaście czterdzieści p i jest to idealny półśrodek między niższą rozdzielczością, która mogłaby być nieco rozmazana, a wyższą rozdzielczością na przykład cztery K, która zajmowałaby bardzo dużo miejsca na dysku, żeby zapisać na przykład zapis kamer z kilku tygodni. Więc ta rozdzielczość jest zupełnie w porządku, jakość też jest bardzo wysoka. Bardzo zaskoczył mnie tutaj tryb noktowizyjny, który włącza się w nocy, bo mimo tego, że te kamery mają wbudowane podwójne diody L E D, to złapałem się na tym, że nie ma potrzeby z nich korzystać, bo kamera tak dobrze widzi po ciemku, że te L E D y w zasadzie przydają się bardziej, kiedy to ja potrzebuję coś doświetlić, niż do tego, żeby zobaczyć, co się dzieje na zapisie monitoringu. Obydwie kamery mają też wbudowany mikrofon oraz głośnik, więc możemy je wykorzystywać do komunikacji dwukierunkowej. Oczywiście no, można w ten sposób porozmawiać z potencjalnym złodziejem, ale można też porozmawiać na przykład z kurierem, jeżeli ten przyjedzie, nas nie ma w domu i chcemy, żeby zostawił paczkę za domem. To możemy mu to powiedzieć z poziomu właśnie aplikacji Tapo i takiej kamery, nawet kiedy nie ma nas w domu. Mamy też tutaj wbudowaną syrenę. Ona nie jest jakoś mega głośna jak w kamerach z najwyższej półki, bo pamiętajmy, że to wcale nie jest drogi zestaw, o czym zaraz powiem. Ale ta syrena jest dostatecznie głośna, żeby zaalarmować nas, zaalarmować sąsiadów i być może wystraszyć potencjalnego intruza. Jak taki zestaw monitoringu spisuje się na co dzień? Bardzo dobrze. Ja tutaj też chcę tylko wspomnieć, że oprócz testów, które przeprowadzałem teraz, testowałem te kamery także rok temu, kiedy jeszcze pracowałem w innej redakcji i wtedy również byłem zachwycony ich działaniem, tylko że wtedy te kamery kosztowały tysiąc sto czterdzieści dziewięć złotych. Dla niektórych ludzi może być to sporo, oczywiście w skali całego rynku to nie jest dużo, ale ktoś mógłby uznać, że to jest zbyt wiele pieniędzy. A tymczasem dzisiaj taki zestaw kupimy za mniej niż osiemset złotych i to już jest kompletny, że tak powiem, no-brainer, bo za osiemset złotych mamy dwie świetne kamery monitoringu domowego, które mają inteligentne funkcje, bardzo wysoką jakość obrazu i są zupełnie bezprzewodowe, więc nawet jeżeli nie mamy domu przystosowanego do tego, żeby zrobić w nim monitoring, to możemy z takich kamer skorzystać, a nawet kupić dwa zestawy i rozbudowywać nasz system monitoringu, bo przecież aplikacja Tapo pozwala nam łączyć ze sobą różne urządzenia inteligentnego domu ze stajni T P-Linka i korzystać z nich wspólnie. Możemy dokupić na przykład wideodomofon, kolejną kamerę i w ten sposób zbudować sobie cały ekosystem urządzeń Tapo. Z perspektywy kilku tygodni testów teraz i kilku tygodni w zeszłym roku w zasadzie nie mam większych uwag, bo do tego, co takie budżetowe kamery mają robić, spisują się one fantastycznie. Mają detekcję ruchu, mają rozpoznawanie ludzi i obiektów, mają syrenę, mają komunikację dwukierunkową. Nie ma tutaj w zasadzie nic, na co można by było przesadnie narzekać, zwłaszcza jeżeli mówimy o kamerach kosztujących mniej niż osiemset złotych. Bo wszystko to, co mają robić, robią naprawdę wzorowo. I to już było wszystko, co miałem do powiedzenia w tym materiale na kanale o domu. Dajcie nam znać w komentarzach, co sądzicie o takim inteligentnym monitoringu, czy korzystacie z tego typu rozwiązań, bo wydaje mi się, że jest to bardzo fajny sposób na podniesienie bezpieczeństwa. Nawet jeżeli mieszkacie w bezpiecznej okolicy, nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Zawsze dobrze mieć choćby podkładkę dla ubezpieczyciela, jeżeli coś się wydarzy, więc odpukać taki wydatek może się kiedyś w przyszłości powielokroć zwrócić. Tymczasem zostało nam już tylko nasze klasyczne badanie statystyczne, więc jeżeli obejrzeliście ten odcinek do końca, to wpiszcie w komentarzu inteligentny monitoring i my będziemy wiedzieli, że obejrzeliście ten film w całości. Tymczasem do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale o domu, na kanale o technologii. Cześć!